Scientiam crucis. Wiedzę o krzyżu można zdobyć tylko poprzez całkowite wczucie się w krzyż. Byłam przekonana o tym od pierwszej chwili i powiedziałam z serca: Ave crux, spes unica. Bądź pozdrowiony, krzyżu, jedyna nadziejo.
Zobaczyłem dramatyzm jej życia i końca jej życia, gdy patrzyłem w Auschwitz, a dokładnie w Birkenau, na łąkę, na której stał taki mały domek, w którym w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, zanim powstało wielkie krematorium w Auschwitz, tam właśnie wykonywano wyroki śmierci na tych, których przywożono, a prochy rozsypywano na łące. I gdy patrzyłem na taką bardzo zwyczajną łączkę, która jest grobem patronki Europy, zobaczyłem, jak bardzo dramatyczny jest ten los.
Kto szuka prawdy, szuka Boga. Nie przyjmujcie niczego za prawdę, co byłoby pozbawione miłości. Ani nie przyjmujcie niczego za miłość, co byłoby pozbawione prawdy.
Ten pomnik w Kolonii symbolizuje oblicza Edyty. Pierwszy, jej powiązanie z narodem wybranym, wzrastanie w żydowskiej kulturze. Drugi, problemy intelektualne, poszukiwania, pasja prawdy, wybory, kryzys. To wszystko, co wiązało się z drogą Edyty ku prawdzie. I wreszcie trzeci to Edyta, która ofiaruje się Bogu, odkrywa Karmel jako drogę dla siebie i w Karmelu, zakonie, który wywodzi się z Palestyny, pragnęła ofiarować się dla całego swojego narodu. W tym pomniku również możemy odnaleźć to, co Kościół chciał zawrzeć w patronacie Edyty dla Europy. Poszukiwanie Boga, kwestie ateistyczne, feminizm, kwestie społeczne i wreszcie kwestie religijne, jak warto żyć dla Boga, być dla Niego ofiarą, barankiem, oblubienicą baranka, jak chciała Edyta.